Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew, posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Herod to symbol złego ducha, który próbuje zniszczyć Jezusa. Jezus, który urodził się w nas, urodził się przez to, że poszliśmy do spowiedzi, przyjęliśmy Komunię Świętą, że przyjęliśmy Jezusa do swojego życia. Zły duch wszystko robi, żeby znowu nas wepchnąć w jakiś grzech, w jakąś naszą słabość. Święta Rodzina pokazuje nam, co trzeba robić. Uciekać od grzechu, uciekać od takich miejsc, takich sytuacji, które nam grożą, grożą tym, że znów zgrzeszymy, że stracimy Jezusa, stracimy Jego łaskę. Prośmy naszego anioła stróża, żeby nas uprzedzał przed takim niebezpieczeństwem, żeby nam pokazywał takie miejsca, ale też musimy być posłuszni Jemu. Jeśli zobaczymy, że to miejsce grozi nam niebezpieczeństwem grzechu, musimy natychmiast stamtąd uciekać. Uciekajmy od zła, od nienawiści, od pychy, od lenistwa, od wszelkich grzechów, które nam grożą. Grożą tym, że stracimy Jezusa. Niewinne dzieci, które zginęły z rąk Heroda, to patronowie nienarodzonych dzieci, które umierają przez aborcję. Starajmy się bronić nienarodzonych dzieci. Bądźmy też ludźmi, którzy modlą się za takie nienarodzone dzieci, za ich rodziców, którzy często się wahają. Bądźmy obrońcami życia przez modlitwę i przez nasze działanie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.